Dostępność klimatyzatora Rotenso RONI. To klimatyzator składający się z dwóch jednostek. Jednostki zewnętrznej o wielkości stacji roboczej komputera, szerokość siedemdziesiąt, wysokość pięćdziesiąt, głębokość około dwudziestu centymetrów, a która jest połączona z jednostką wewnętrzną, podłączoną natomiast do prądu i ta jednostka jest zawieszana na ścianie. Jest to klimatyzator ścienny, biały z połyskiem, o pozłacanych krawędziach z wyświetlaczem i ten klimatyzator jest dostępny zarówno poprzez aplikację Smart Life, jak i poprzez różnego rodzaju aplikacje do zarządzania domem, czyli na przykład Google Home Assistant lub też na przykład HomeKit. Również ma podłączenie do głośnika Alexa, jeśli ktoś by ten głośnik używał. Ja to urządzenie podłączyłam z Wi-Fi już na samym początku przy montażu tego urządzenia i zrobił to dla mnie człowiek, który to montował. Natomiast aby to zrobić osobiście, to trzeba przeczytać jednak instrukcję, bo potrzebne jest zeskanowanie kodu z karty gwarancyjnej. Natomiast kiedy zrobi nam to już montażysta, no to w tym momencie mamy szeroki dostęp do źródła zarządzania tym urządzeniem i do jego funkcji. Pokażę może wstępnie, jak to działa na głośniku, który jest podłączony przez Google Home. Jest to Google Mini głośnik. OK, Google, włącz klima. W tym momencie był dźwięk. Pierwszy to był dźwięk samego głośnika. Natomiast też pojawiło się takie piknięcie, które oznaczało, że urządzenie zostało włączone, już je słychać. Akurat jest na minimalnym poziomie głośności. W ogóle sam, sam klimatyzator jest bardzo przyjemny. Słychać go rzeczywiście w przyspieszeniu turbo. Natomiast kiedy jest ustawiony na niskim poziomie, to spokojnie jest bardzo cichutki. Naprawdę ja go lubię, bo mocno nie hałasuje, także jest naprawdę fajny. Do samego jeszcze sterowania poprzez głośnik możemy sterować temperaturą. OK, Google, ustaw temperaturę dwadzieścia pięć stopni na klima.
Okej, nastawiam urządzenie klima na dwadzieścia pięć stopni.
I w ten sposób urządzenie ustawiło głośnik poprzez połączenie z Wi-Fi, ustawił już nam klimatyzator na dwadzieścia pięć stopni. Do urządzenia jest też dołączony pilot. Pilot w takiej podstawce, którą możemy dodatkowo zamontować czy na ścianie, czy na ramie okiennej. Pilot jest z wyświetlaczem, ale też z przyciskami podobnymi jak piloty telewizyjne, z dedykowanym przyciskiem na przykład turbo, Eko można zapamiętać lub też skorzystać z aplikacji, która jest dostępna do tego urządzenia. Sam pilot ma również taki joystick jak w telewizorze, że jest kółko, które służy nam na przykład do szybkiego zwiększania, zmniejszania prędkości, do zmiany prędkości nawiewu. Żeby to zrobić, możemy użyć też samej aplikacji dedykowanej do klimatyzatora. Jest to akurat w przypadku Rotenso, jest to Smart Life. Pokażę tą aplikację.
Smart Life. Aktywny. Nagłówek.
Tutaj mamy dodane urządzenia do domu.
Nagłówek. Przycisk. Air Conditioner.
Air Conditioner, czyli to jest właśnie ten klimatyzator. I są zakładki Mój dom, sceny, Smart, Ja.
Zaznaczone. Mój dom. Sceny. K. Smart. Karta. Ja. Karta.
Nie będę ich wszystkich omawiać, bo tego jest trochę, więc warto się z tym zapoznać poprzez chociażby instrukcję.
cztery z czterech.
Ja mm, służy właśnie do dodawania do HomeKit, do Google Assistanta, do Alexy, do zarządzania domem.
Smart.
Przejdźmy do mojego domu i do klimatyzatora.
Zaznaczone. Mój dom. Air Conditioner. Air Conditioner. Smart Life. Top bar podkreślenie B T M podkreślenie back.
Klimatyzator. Tutaj akurat są dwa przyciski, na przykład po angielsku, myślę, że to nie stanowi większego problemu.
Top bar podkreślenie B T M podkreślenie Live item.
Dwa są niepodpisane, które mogą być dla nas ważne.
Air Conditioner. Cool.
Pierwsza informacja cool, czyli chłodzenie, bo za chwilę przejdę do zakładki, w której pokażę, jakie są opcje dostępne. I są dwa przyciski niepodpisane. Pierwszy minus, drugi plus. Ja sobie ich nie podpisuję, bo po prostu wiem, co który oznacza. I pod spodem mamy dwadzieścia pięć stopni, tak jak poprosiłam Google Mini o ustawienie dwudziestu pięciu stopni.
dwadzieścia pięć.
Teraz mogę zmniejszyć. Przejdę na pierwszy przycisk, czyli górny, i to będzie minus. I sam dźwięk, tak? Przycisk obniża minusowy, ale też mamy do tego dźwięk, czyli wiem, ile razy kliknęłam. Jak, i mogę sprawdzić temperaturę, że została obniżona dwudziestu, do dwudziestu czterech stopni.
dwadzieścia cztery. Stopnie Celsjusza. zero. Czarny kwadrat.
Um, teraz przejdźmy do ustawień.
Off. Mode.
Cóż mamy w ustawieniach?
Mode.
W ustawieniach możemy ustawić chłodzenie, grzanie, osuszanie, wentylację i funkcję automatyczną.
Cool. Heat. Dehumidification. Fan. Auto.
Też każda z nich, jeśli ją oznaczymy, ona będzie sugerowana właśnie poprzez dźwięk, bo nie mamy takiej informacji, że została zaznaczona dana opcja.
Orange. dwa na cztery paski. Siła syg. Dehumidification. De. Dehumidification. Fa. De. H. Cool. Mode. Mode.
Przycisk wróć jest niepodpisany, ale bardzo łatwo, intuicyjnie możemy znaleźć go pod nagłówkiem ustawień.
Wróć. Przycisk. Top bar podkreślenie B T M podkreślenie B.
I teraz przejdźmy do następnej po ustawienia funkcji, czyli ustawiania nawiewu, wind speed.
Mode. Windspeed.
Tutaj mamy też spory zakres.
Wind speed.
Tu też przycisk wróć jest niepodpisany.
Strong.
I mamy funkcję strong.
High.
Duży jest naprawdę obszar możliwości. Wysoki, wysokie, wysokie chłodzenie, średnie, średnio wysokie, średnie, średnio niskie, niskie, mute i funkcja automatyczna.
Mid high. High. Mid. Medium speed. Mid low. Low speed. Mute. Auto.
I tutaj może pokażę, jak kliknę na przykład funkcję niskiego nawiewu.
Mute. Low speed. Low speed.
Kliknęłam, jest dźwięk, natomiast sama funkcja jako taka nie mamy informacji, że została zaznaczona.
Mute. Low speed. Mute.
Więc tutaj możemy tylko sobie kliknąć kilka razy nawet, żeby wiedzieć, jaką funkcję zaznaczyliśmy na przykład, tak, że to jest mute.
Mute. Mute.
Kliknęłam dwa razy, było słychać dźwięk. Teraz przejdźmy
Low. M. M. High. Strong. Wind speed.
do, wróćmy do okna yy, głównego
Wróć. Przycisk. Wind speed. Precision airflow.
i mamy jeszcze Precision Airflow, czyli ustawianie żaluzji, precyzyjne ustawianie nawiewu. Chodzi o to, że w urządzeniu są żaluzje, które mogą działać w pionie i w poziomie, dając taką możliwość, żeby nawiew był w danym kierunku. Czy to w górę, czy to w dół, czy to, może ja wejdę tutaj też pokażę.
Precision airflow. Bottom fix. Bottom fix.
Mogą jednocześnie działać wszystkie, mogą działać poszczególne, tak, które ustawimy.
Above down fix. Middle fix. Upper fix. Top fix. Down flow. Up flow. Up down flow.
Czyli na przykład mogą działać tylko w górę, te żaluzje, że powietrze będzie nawiewane tylko do góry. Mogą działać tak, że będzie powietrze nawiewane tylko do dołu, albo tylko w lewo, albo tylko w prawo. Może być lewo, prawo, góra, dół lub jednocześnie wszystkie, tak? I dzięki temu te powietrze jest mieszane w pomieszczeniu. Akurat ja mam klimatyzator w pokoju mojego psa <laughs> i to jest pomieszczenie, klimatyzator na około trzydzieści trzy metry kwadratowe i, i naprawdę świetnie się sprawdza, także nawet czuć to w innych pomieszczeniach, tak?
Up flow.
Ale na taką akurat tutaj można było wyjść gestem palców, tak?
Air conditioner.
Robiąc taką zetkę.
Zaznaczone. Mój dom. Karta. Air conditioner.
Jeszcze mamy,
Przycisk. Nagłówek. Air conditioner. Air conditioner.
zobaczmy tutaj kolejną opcję.
Top bar podkreślenie B T M podkreślenie. Wind speed. Precision air. Eco.
Jest jeszcze funkcja Eco, jest funkcja Turbo i Eco, tak? Przycisk dedykowany na pilocie do funkcji Turbo, ale to też jest do Eco, też na pilocie jest Eco.
Sleep.
Jest funkcja Sleep, czyli precyzyjne, może nie tyle precyzyjne, funkcja Sleep to ustawianie podczas snu klimatyzatora, że on reguluje tą temperaturę, dostosowuje ją do warunków.
Timer.
Ustawianie czasowe.
More.
No i więcej. Co mamy więcej?
More.
Tutaj nie będę też omawiała każdej funkcji poszczególnej, którą tu się która się tu znajduje, ale chodzi mi na przykład o tą funkcję, która jest dla nas ważna, czyli dźwięk.
Anti-mildeww. Buzzer. Display. Buzzer.
Buzzer.
Jak kliknę, nic się jakby nie stało, bo został wyłączony dźwięk. Żeby go włączyć, muszę znowu kliknąć.
Buzzer.
I teraz dźwięk już się pojawił. Czyli tutaj jest ta funkcja, dzięki której ten dźwięk do przycisków możemy włączyć lub wyłączyć.
Anti-mildew. Health. Preservation. Self diagnosis.
Jest też na przykład diagnostyka. To jest fajne pod kątem tego, że możemy sprawdzić, jak nam coś się nie podoba w urządzeniu, czy wszystko jest sprawnie, czy wszystko sprawnie działa.
Self diagnosis. Wróć. Przycisk.
I też jest dostępny wynik.
Top bar podkreślenie B T M podkreślenie sto procent. Complete. Device is normal.
No i komunikat, czy oczywiście po angielsku, ale to w obecnym, myślę, czasie nie jest jakimś problemem, kiedy możemy wszystko przetłumaczyć, czyli urządzenie działa prawidłowo.
Complete. Device is normal. Your air conditioner is working properly. Please feel free to use. Air conditioner.
No i wróćmy. I to są jak gdyby wszystkie opcje z klimatyzatora, które możemy obsługiwać za pomocą aplikacji, pilota, czy też na przykład tak jak za pomocą Google Home Mini lub innego głośnika, dajmy na to Alexa, czy inny głośnik Google.
Zaznaczone. Mój dom. Karta. jeden z czterech.
Jesteśmy w stanie powiedzieć, żeby zmniejszył, zwiększył nam temperaturę, czy też włączył lub wyłączył urządzenie. OK Google, wyłącz klima.